Siema widzowie.
Siema, kochani.
No siema.
Witam.
Nie pytam, czemu to jest przez samo H, ale dobra. E, dzisiaj jest z nami Oliwia i pan Piotruś. I tak, jesteśmy kotami. To jest gang kotełów. Każdy ma bardzo pięknego skina.
Właśnie.
Pan Piotruś wygrywa wszystko, jak jest jakimś diabłem dosłownie. Mm.
No patrzcie, mam ogon diabła.
Tu, co się stało, to się nie pytajcie, bo nam się troszkę nudziło, jak widzicie.
Nie wnikajcie w to, bo, będzie, bo będziecie mieli przypał.
No, tylko troszkę nam się nudziło. Tak troszeczkę.
No, tak delikatnie.
No, dokładnie tak. Dlatego troszeczkę serwer jest zrujnowany, ale dobra. My idziemy sobie teraz na publiczny serwer i będziemy nie wiem co robić nawet. Oni wymyślili to, co ten, więc ja nie wiem. Dołączajcie do mnie.
Będziemy jakieś upośledzone akcje kotowe odwalać.
No.
Aha, dobra.
No.
Koty.
Dobra, poczekajcie, bo ja do was dołączam.
No to git.
Czy my jesteśmy na ruskim serwerze, czy mi się wydaje?
To jest ruski serwer, tak. Dobra, trudno, będziemy na ruskim serwerze. Ej, tu jest jeszcze jakiś inny koteł!
E, czemu tu jakieś różowy kot
Ej, bo tu koteł jest jakiś ruski. Inny.
Gdzie ruski koty? Ruska kicia?
Pa! Kicia inna, pa, mamy kicie. Co jest grane?
Aha.
No co, mam na ręcz, na rączkach.
O, no, tak, jesteśmy na ruskim serwerze.
No, piknie. Dobra, teraz trzeba sobie wziąć takie koty. Boże, jakie koty. Ej, kolejna kicia! Ej, chodź, Oliwia, patrz to, kicie tu są.
Ile tych kici?
Dobra, co tu się odwala?
Kicie po rusku nawalają?
<laughs> Kicie! Oliwia, chodź do nas, bo kicie mamy tu, patrz.
Ej, czekajcie chwilę, bo sobie się...
A to ja mam. Tata Łysoń mi dał. O.
<laughs> A mi dał takie rzeczy, patrz, czekaj. Mi dał, yy, tak, latarkę, że jak będziemy w piwnicy, lornetkę, żeby ludzi podglądać.
Ej, co ty zadałeś do
Wow, fajna ta lornetka. Ym, bombę atomową, żeby sejfy rozpieprzać. Ym, no i karabin.
A mi dał kartę mamy.
<laughs>
I dał mi walkie-talkie. Masz tu walkie-talkie.
Oliwia, chodź do nas, bo patrz, kicie.
Patrz, macie tu walkie-talkie.
Patrz, co tu się odwala.
Ej, no. Mam kotełów na niezłe nawet, no. Hej, kitały.
Wyglądają, jakby mieli robić jakieś zdjęcie do filmu dosłownie.
Mhm.
No.
Ale dobra. Ktoś mnie bierze. Ej, koteł mnie ukrada jakiś. Gdzie ten koteł zmył?
Mój ogon wygląda jak wiewióra, dosłownie.
To jakaś baba pół kot, pół człowiek, czyli ty.
Ej, jestem pod domem numer jedenaście.
Spoko.
Ej, to jest jakiś dosłownie koci serwer.
Mhm.
No.
Ale co tu się odwala na tym serwie?
No.
Te koty są jakieś magiczne, bo chodzą na...
Zabawiania, ale uwielbiam się bawić, ale super, uwielbiam się bawić.
Kicie.
Zarąbiście.
Ja muszę sobie powiedzieć innym głosy, bo mi wiele na łeb.
Jak tu się zjeżdża?
Nie wiem.
Normalnie.
Normalnie.
Ja nie...
Ja umiem.
Nie działa.
Ja jestem King Bruce Lee.
Nie działa? No to nie działało.
Nie działa mi.
Ej, czekajcie, jest ta zjeżdżalnia, bo ja się gubię.
Ale dobra, trzeba ten...
Jej, zjazd!
Dobra, legendarna rzecz. Mieliśmy nagrywać o kiciach i jak coś widzowie, to to nie jest w ogóle ustawione. My sobie wbiliśmy na ten serwer, nawet było widać na filmie, że ja wbiłem na randomowy serwer, a tu kicie są. Widzieliście, że, że do mnie nikt nie joinał ani nic.
Gdzie jestem? Kurde.
Kiciowe akcje się tu odwalają.
Ale jak tu fajnie.
Mhm. Ale dobra.
Kicie mają drip. Kicie mają drip.
Chodźcie, bo pięć minut już trwa ten film i się jakoś nic nie odwala, więc chodźcie, idziemy okradać ten. Yy,
Czekajcie, bo ja sobie biorę itemy.
Dawajcie domy układamy.
idziemy okradać chałupy, bo wtedy się będzie więcej działo, ewidentnie.
Ej, czekajcie. Czekajcie, bo ja sobie itemy biorę.
X D.
Dobra, to ja te też biorę, żeby się jakieś przydatne itemy.
No spoko.
Dobra, ja biorę bombę atomową, żeby trollować i... No takie. Takie tam.
Dostałem współlokatora.
Fajnie.
Więc
Dobra, to musimy stąd uciec.
potem wrócimy.
No właśnie.
Tu jest nasz domek, tu jest nasza baza.
Hmm, to jest baza kici.
Oliwia, jak coś, to idziemy okradać chałupy, bo jesteśmy bardzo normalnymi kotami, które domy okradają.
E, pytanie, czy tu są chałupy? Dobra, są.
Idziemy pod dom numer sześć, dawaj, dom numer sześć okradamy. Będzie fajnie, ciekawie.
Dobra, już, już, już.
Nie mogę zrespić tego. Yy, nie mogę śpiworu zrespić, bo mi się coś zbagowało. Masz śpiwór. O, y.
Rodzinka kropka p l, rodzinka.
Dobra, chyba nie będzie git, czekaj.
Ja się workiem włamuję, bo jak widzę, widzę w jaki sposób ty postawiasz to, to ja mi się słabo robi.
Już dobrze jest.
Wszedłeś?
Mm, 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 okradłem. Ej, tu były całe...
No kurde, nie mogę się przejść.
Chłopie, my jesteśmy głupcy. Tu cały czas były drzwi od balkonu otwarte. No, standardowe kicie. Idę do bazy i podzielić się z nimi, e, podzielić się z innymi kotami hajsem.
Dobra, to dawaj, ja już idę pod osiemnastkę.
Okej.
No i dobra, e, moje itemy są już gotowe, jestem gotowa, więc mogę odpalać pan.
A my już jeden dom okradliśmy, a ty tu dalej jesteś.
No, no jestem tutaj kobrą.
Dobra, jedziemy, jedziemy tym czymś.
Ja idę próbować, później, później.
Wsiadajcie.
Haha.
Ja się włamuję do osiemnastki jak coś.
Ej, nie mogę.
Aha, i kochani, oglądajcie dzisiaj koniecznie live z Katowic, który wystąpił kotowany, kotowaty pan Piotruś.
Jezu, nie mogę wsiąść.
Co tu się odwala?
Ej, dawajcie do osiemnastki.
Aha.
Bo ja się tu włamałem.
To chyba auto.
To auto jest zamknięte, jakbyś chciała wiedzieć.
Aha.
O, te kicie naprawdę są ruskie.
Nie wiem, gdzie ten chałupie jest safe.
Ej, zabić mi się tu kotowy, bo robię na miniaturce. Selfie! Słuchajcie, gang kotełów. X D.
Chłopie, ja okradłem osiemnastkę.
No to w git. Dobra, jedziemy tym czymś.
A wiecie, co ja też zrobię?
Ej,
Bomba.
Nie no, nie da się jeździć.
szybko! Szybko! Pod osiemnastkę, bo mnie płatki zgarną.
Ej, koki, kika, koki, koki.
Idziemy okraść.
Dawajcie pod...
Ym, co idziemy okraść? Ej, kicie na basenie nawet są. To naprawdę jest kiciowy serwer.
To jest dosłownie serwer kici.
Co?
Dawajcie pod dwudziestkę, czwórkę i trójkę.
Dosłownie to jest serwer kotów. Ja wam mówię.
Dwudziestka trójka i czwórka. Dwudziestka trójkę.
Ja jestem... Ja jestem w urzędzie miasta, czy co to tam jest. Jednocześnie sąd, urząd miasta, produkuje się tu pieniądze, bo tu safe jest.
Jestem po dwudziestą trójką.
Ty, to można tak naprawdę otworzyć?
Kurde.
Tak po prostu? Ale okraść mam nadzieję, że też można.
To dawajcie tutaj. Tu dawaj. Ej, oni mają wszyscy chałupy pootwierane, bo oni się tam po rusku nawalają.
Gdzie?
Patrzcie, ile mam hajsu. Uhu. Hajs leci.
Ej, bez kitu, szesnastka na przykład jest otwarta bez kitu. Właśnie.
Chodźcie tu, mam pędzienki. Mam...
To nie wygląda w ogóle ich nie jedną
Nie, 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 baba jakaś tu przylazła. Boję się jej.
Ej, a dlaczego w ogóle ta baba się śmieje?
Właśnie, muzykę muszę włączyć.
Oni jestem w dwudziestce czwórce, tylko nie wiem, gdzie tu save.
Ta baba tu jest!
Gdzie wy...
Nie! Jest! Udało mi się!
Ej, gdzie wy jesteście?
Ja byłem w szesnastce. A i ukrad- okradłem babę. O, ktoś respi chałupę! Idealna okazja, żeby się tam, żeby tam wbić.
Ja normalne życie ludzi.
A ja zrespiłem dwudziestkę czwórkę okradłem. Dwudziestkę czwórkę i osiemnastkę okradłem.
To git. Bierzemy pazurki, kocie. Mam pazurki.
Du, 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 du.
Ej, chodźcie do następnego domu, idę okradać. Ej,
Ale oni muszą mieć fajnie ci ruscy. O kurde.
ej, zaczynam okradać ludzi po kolei.
Bomba tu jest podstawiona!
Od pierwszego domu. Czekajcie. O, mam pierwszy dom. Chodźcie ze mną. Ej, dobra.
Wow.
Poczekajcie chwilę,
Jezu, Wiktor do mnie dzwoni.
Zrobię śpiwór. Ej, chodźcie po trójkę.
Jeżeli Wiktor to oglądasz, masz do mnie nie dzwonić po trzydzieści razy na jeden dzień. O Boże.
Ja już okradam trzeci dom.
A w tym domu w ogóle jest jakiś safe?
W każdym jest.
Aha, dobra.
Nie w każdym. Zdarzają się czasami, ten żółty nie ma i nie ma e, ten. Nie ma w bawialni właśnie jeszcze tam, gdzie właśnie było zrespiona.
A ja już trzy domy okradłem, nieźle.
Ojej.
Ja też chyba trzy.
No, gratulacje, ja dopiero na zadanie z jednego. Ej, no śpiwór to.
Dobra, ja teraz, ja teraz nie okradam domów, tylko odwalam jakieś akcje na spawnie.
No.
Jezu, no Wiktor do mnie dzwoni cały czas. Niech się wali na łeb. A jakiś typ ma...
A ja nie mogę wejść do domu, muszę się powiększyć chyba.
Jakiś typ ma zakrwawiony łeb.
No trudno, będę kuć X X L najwyżej. No X X L.
Ciekawe, co oni tam gadają.
No, ciekawe.
No.
No znowu Wiktor dzwoni!
Odpalamy akcję. O, dobra, jestem. Dobra. Um, to co pierwsze? To bomba musi być podstawowa najpierw. Bum. I szukam safe.
Ej, kolejna kicia tu jest.
Ej, mam pytanie. A w tym, e, w tym motelu, w którym miejscu jest safe?
Pazurki. W którym domu?
No, w tym motelu, gdzie są te hotele, te pokoje takie małe.
Ehm, w motelu nie ma.
Wiecie to. Dobra, to ja idę do innego.
Piotrek, chcesz pazurki? Masz pazurki.
O, dobra.
Bierz te pazurki.
Idę. Nie.
Pa, ja wbijam ludziom pazurki w skórę. Mm, mm, mm.
Wiecie to. Ej, jak coś, to ja mam problem z śpiworem, więc nie pytajcie.
Jezu, co...
Mój safe! Proszę, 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 proszę.
Mój, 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 mój.
Nie! Gotowaty, zostaw ten safe, on jest mój, mój.
Nie no, gdzie ja tą bombę wysadziłem, jak ja tępy jestem. Mój, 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 mój. Nie, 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 mój serwer. Moje pieniądze.
Nie ma.
Nie! O, i to.
No masz, masz trochę, masz trochę. Podzielę się z tobą.
Nie ma, no jesteście.
Uhu, bogate koty!
Jesteśmy w szóstce.
Bogate! No dobra.
Ja jestem w piętnastce. Ja w piętnastce jestem.
O, dobra, ja też idę.
Spoko, czekaj.
I będę odwalać od jak...
Ja piętnast...
No, bana mi dał.
Ja piętnastkę już okradałem, ale...
Płosie, zaadoptuj mnie, płosie! Płosie!
To jedenastkę nie okradałem chyba.
Ej, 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 on gdzieś idzie, on gdzieś idzie. Ej, tu czekajcie, ja idę do szybko do swojego sejfu. Ej,
Dawajcie jedenastkę.
ej, gotowacy, proszę! Choć raz mi daj odkraść samej safe, proszę.
Jedenastkę okradłem, ale mnie w tym momencie... Dosłownie w tym momencie okradłem i mnie zbanowali.
A to tu już nie ma chałupy kiciowej?
Nie ma.
A to szkoda.
Ej, da... A szesnastka?
Ej, czekajcie, ja strony.
Ej, zobacz, dawajcie do szesnastki.
W szesnastce byłem.
Ale nie o to chodzi. Tutaj kicie wojują.
Aha. To spoko.
I, ale mnie zbanowała. Czemu się... A to mój jeden.
No
A ja nie dostałem bana, ale zobaczą zaraz. A macie, macie.
A ja unbana.
Zasrany mnie zbanował. O, kici, dam kici.
Co tu się dzieje? Nie, zbanowali mnie. To jest mój pierwszy ban na tym serwerze. Ale dobra, już chyba będziemy pomału kończyć film, co nie?
Nie, bo ja jeszcze muszę wziąć karabin i ich zabić.
Ej, czekaj.
Hmm, X D.
Ej, mam pomysł, który może się udać. Czy da się przejść przez barierę śpiworem?
Nie da się. Testowałem i to działa tak, że ten... Czemu mnie nie chce odrodzić?
O!
To działa tak, że ta bariera jest na całe to. Ona jest na cały dom jakby.
Świetnie, dostałam już dwa bany.
Ona nie ma w środku ten, wiesz, ona ma środek wypełniony.
Aha.
Ej, dawajcie pod osiemnastkę.
Ja osiemnastkę już okradłem, bo ja chyba okradłem wszystkie. Ale dobra. Chodźcie na spawna, bo się pożegnamy z widzami, już będzie koniec.
O, szkoda. Fajnie było.
Mhm.
Poczekajcie, nie zaczynajcie bez mnie, bo ja nawet nie wiem, gdzie tam, gdzie, jak pójść na ten spawn. Nie? Ja to głupia jestem bardzo. Nie wiedziałem tego.
No, no to chodź.
Ja nawet na spawna nie wiem, gdzie jest. To już bardzo mi musi lać na tym. Dobra, poczekajcie, bo jestem pod motelem. Idę tam do was, poczekajcie.
Okej. No właśnie widzę, jak tam lecisz.
Szkoda, że nie mam tam premium. Jak coś widzowie, to ja zamierzam kupić premium. <laughs> Jakieś dwa lata chyba wygląda.
Dobra. Dobra widzowie, no to to już koniec tego odcinka. Jeżeli wam się to podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, ponieważ lecimy po sześć tysięcy.
No.
No i co? Koniec filmu.
No pa, kochani, było miło i dawajcie suba i lajki.
Do widzenia.
Naura! Naura widzowie!
Nara.